No to witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałam Wam pokazać Iwana z bliska. Węgorek armatus, Mastacembelus armatus. Pięknie się nam prezentuje. To maleństwo ma około 40 cm. Ale widać w porównaniu tutaj chociażby do naszej Anastazji Lamparciej. A tam zaraz obok niej zwykły zbrojnik. Jest to 44 Yellow. Tutaj mamy porównanie do Reda. No i oczywiście Clarys też się pokazał, jaki jest duży. Tutaj zobaczcie, jaki ogon uszkodzony. To nie jest żadna choroba. Tak się niestety paprze, jak ryba któraś poszarpie skórę. Bo to nie jest pierwszy raz. Jak to się... No jak to odpadnie z tego ogona, to później zacznie się goić. Tak już było z kiryśnikiem. Kiryśnik prawie dobrze wygląda. Pomału się goi. No ale dzisiaj chciałam Wam głównie właśnie naszego Iwana kochanego pokazać. Iwan dzisiaj się bardzo pokazuje. Chyba chcę powiedzieć, że nie upolował za dużo mrożonek. Mimo że tych mrożonek naprawdę codziennie wieczorem daję sporo, bo pół lista. Mieszam im, dostają po pasku z różnych karm. Dzisiaj była artemia, serduszko i ochotka. Ale też zamiast ochotki na przykład daję wodzeń. Nie kupuję już mrożonek w sklepach zoologicznych, bo za drogo to wychodzi. Kupuję prosto od producenta. Zamawiam takie ilości, że bez problemu mi sprzedają. Bo jednak jest tutaj to trochę tego i zjadają naprawdę spore ilości. Nie będę Was dzisiaj już dłużej męczyć. Moim zamiarem dziś było pokazanie właśnie Iwana. Przyznajcie, że jest piękny. A takie to było maleństwo. Parę centymetrów, pół centymetra szerokości. A teraz ze spokojem myślę, że około 4 centymetrów na wysokość. Zobaczcie, porównanie do mojej dłoni. No jest kochany.
Pochwalcie się, jeżeli macie w swoich akwariach armatusy, a może ogniste. A ognisty też mi się kiedyś marzył. Ale nie wiem, czy nie byłby teraz dla niego konkurencją w tym akwarium. On ma do towarzystwa jeszcze jednego węgorka, ale zwykłego zygzaka. On ma około 20 cm, więc nie jest tak duży jak armatus. No nic, to by było na tyle. Tak jak wspomniałam, jeśli macie jakieś swoje potwory w swoich akwariach, pochwalcie się. Z chęcią zobaczę na waszych kanałach. Pozdrawiam i spokojnej nocy życzę.